Cześć, witajcie w serialowym rozkładzie jazdy na maj. Wiem, że trwa cały czas finałowy sezon Gry o Tron i głównie na tym się skupiamy i myślimy sobie o tym, że to jest ten główny serial, który oglądamy, a inne nas nie za bardzo interesują, ale warto się zainteresować, ponieważ premiery majowe dają radę. Wiem, co mówię, dlatego że widzieliśmy już screenery niektórych nowych seriali i zapewniam Was, że jest na co czekać. E, oczywiście dzisiaj mamy dla Was listę dziesięciu najważniejszych seriali, na które warto czekać w maju, listę uzupełniającą, a pełną znajdziecie w opisie tego wideo. Jeżeli chcecie być na bieżąco z zapowiedziami seriali na kolejne miesiące, to koniecznie nas subujcie. A teraz przechodzę już do głównych tytułów. Tuca and Bertie, nowość, premiera trzeciego maja, Netflix. Na tą produkcję czekałam właściwie od momentu, kiedy się dowiedziałam, że twórcy odpowiedzialni za moją absolutnie ukochaną kreskówkę, czyli Bojacka, biorą się za nowy serial animowany. Stworzona przez Lisę Hanawalt kreskówka to jednak jest zupełnie coś innego niż depresyjna opowieść o koniu celebrycie z problemami. To opowieść o dwóch trzydziestoparoletnich przyjaciółkach, z czego jedna jest tukanem, a druga jakimś innym niezidentyfikowanym gatunkiem ptaka. Tuca and Bertie to produkcja dużo bardziej szalona, psychodeliczna i kolorowa, co nie znaczy, że nie ma potencjału. Po obejrzeniu całego sezonu jestem absolutnie na tak, plus obiecuję Wam recenzję na kanale. Chernobyl, nowość, miniserial, premiera siódmego maja H B O Go. Gdybyście szukali czegoś poważniejszego, to koniecznie sięgnijcie po ten pięcioodcinkowy miniserial. Bardzo drobiazgowo odtwarza on wydarzenia, które doprowadziły do katastrofy reaktora atomowego w Czarnobylu w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Pokazuje też skalę zniszczeń, a także jak nieumiejętny i tragiczny w skutkach sposób władze byłego Z S R R próbowały tuszować całe zdarzenie. W rolach głównych Jared Harris, Stellan Skarsgård i Emily Watson. Po obejrzeniu trzech odcinków jestem pod dużym wrażeniem. Wu-Tang Clan of Mics and Men, nowość, dokument, premiera dziesiątego maja, Showtime. Jeżeli macie już lekki przesyt seriali dokumentalnych True Crime, to może dla odmiany zainteresuje Was dokument muzyczny. Jest nim czteroodcinkowa historia jednej z najbardziej kultowych hip-hopowych grup w historii, czyli Wu-Tang Clanu. W serialu zobaczymy między innymi wywiady z dziewięcioma członkami grupy, a także materiały archiwalne zarówno z koncertów, jak i z życia poszczególnych muzyków. Pierwsze dwa odcinki dokumentu pokazano w Sundance. Fleabag, sezon drugi, premiera siedemnastego maja, Prime Video. Co prawda nie jest to światowa premiera tego drugiego sezonu, dlatego że pokazywano go w Wielkiej Brytanii jeszcze w marcu, ale czasami robimy takie wyjątki.
A dla tego serialu warto zrobić wyjątek z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to produkcja napisana, wyprodukowana i zagrana przez Phoebe Waller-Bridge, która później stworzyła Killing Eve. Po drugie, jest to drugi i ostatni sezon, który zamyka historię głównej bohaterki. Na Rotten Tomatoes ten sezon ma sto na sto, więc nie dajcie się namawiać, zwłaszcza że to tylko sześć odcinków. The Rain, sezon drugi, premiera siedemnastego maja, Netflix. Co prawda pierwsza duńska produkcja Netflixa nie okazała się być aż takim wielkim hitem, jak początkowo zapowiadano, ale wcale jej to nie przeszkodziło dostać drugi sezon. I tak oto The Rain, czyli postapokaliptyczny young adult o grupce osób, które próbują przetrwać w świecie, gdzie deszcz przenosi śmiertelnego wirusa, powraca z obietnicą jeszcze większej ilości absurdów fabularnych. Niemniej jednak, jeśli podobał Wam się klimat części pierwszej i nie przeszkadza Wam, że fabuła zasadniczo nie ma sensu, da się oglądać. Catch dwadzieścia dwa, nowość, premiera osiemnastego maja, H B O Go. Paragraf dwadzieścia dwa Josepha Hellera to jedna z absolutnie najlepszych książek, jakie czytałam w życiu. To jest taka bardzo czarna, przewrotna komedia, e, która pokazuje wojnę w absurdystyczny sposób. To też fantastyczny materiał do adaptacji, chociaż trudno w to uwierzyć, mimo że książka wyszła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, dopiero teraz doczekała się swojej pełnej serialowej adaptacji. Za to nie byle jakiej, dlatego że stoi za nią George Clooney, który jest producentem sześcioodcinkowej całości i odtwórcą jednej z głównych ról. Poza nim w serialu pojawiają się Christopher Abbott jako Yossarian, Hugh Laurie jako Major de Coverley i Kyle Chandler jako pułkownik Cathcart. What If? Nowość, premiera dwudziestego czwartego maja, Netflix. Netflix nie ustaje w staraniach wyprodukowania, e, thrillera erotycznego co najmniej na miarę pięćdziesięciu twarzy Greya. Z Gypsy się nie udało, mimo nawet Naomi Watts w roli głównej. Teraz czas na antologię What If, która w zwiastunie wygląda jak skrzyżowanie niemoralnej propozycji z dynastią. Tyle, że w miejscu miliardera, który oferuje małżeństwu milion dolarów za zdradę, jest Renée Zellweger, która też coś oferuje, ale jeszcze nie wiemy co i komu. Pierwszy sezon ma mieć dziesięć odcinków. Deadwood The Movie. Film, premiera trzydziestego pierwszego maja, H B O. Pamiętacie jeszcze Deadwood? To ten świetny serial H B O, który doczekał się tylko dwóch sezonów i był emitowany w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące sześć. Czyli z dzisiejszej perspektywy jakieś sto lat temu. Deadwood skasowano niespodziewanie, ale obiecano wyprodukowanie dwóch dwugodzinnych filmów telewizyjnych, co ostatecznie nigdy nie doszło do skutku. Aż do teraz, kiedy Deadwood po trzynastu latach ciszy powraca z filmem, którego akcja rozgrywać się będzie dziesięć lat po wydarzeniach z serialu, z oryginalną obsadą i ekipą.
Good Omens, nowość, premiera trzydziestego pierwszego maja, Prime Video. Kto czeka na ekranizację Dobrego Omenu, Pratchetta i Gaimana? Ręka w górę. Jestem przekonana, że dużo osób się zgłosi, szczególnie że po zwiastunach widać, że serial zapowiada się niemal tak dobrze jak sama powieść. Z Davidem Tennantem i Martinem Sheenem w rolach anioła i demona próbujących zapobiec apokalipsie. Oprócz nich w sześciodcinkowej adaptacji pojawiał się Jon Hamm oraz Benedict Cumberbatch jako głos szatana. Serial jest kooperacją Prime Video oraz B B C i będzie od razu dostępny w Polsce. When They See Us, nowość, miniserial, premiera trzydziestego pierwszego maja, Netflix. Na koniec propozycja z gatunku True Crime, która kojarzy mi się trochę z zeszłorocznym serialem Netflixa pod tytułem Seven Seconds. When They See Us to oparty na faktach miniserial o grupce ciemnoskórych chłopców, którzy zostali oskarżeni o zbiorowy gwałt na dwudziestoośmioletniej kobiecie, która biegała w nowojorskim Central Parku. Za projekt odpowiada Ava DuVernay, reżyserka nominowanych do Oscara Selmy oraz głośnego dokumentu thirteenth. Jest ona nie tylko producentką i scenarzystką serialu, ale również wyreżyserowała wszystkie odcinki. Poza tym w tym miesiącu swoje premiery i powroty mają. iZombie, sezon piąty, ostatni, premiera drugiego maja. Dead to Me, nowość, premiera trzeciego maja. The Spanish Princess, nowość, miniserial, premiera szóstego maja. Lucifer, sezon czwarty, premiera ósmego maja. Easy, sezon trzeci, premiera dziesiątego maja. Marvel's Agents of S H I E L D, sezon szósty, premiera dziesiątego maja. Sneaky Pete, sezon trzeci, premiera dziesiątego maja. Our Cartoon President, sezon drugi, premiera dwunastego maja. Deep State, sezon drugi, premiera dwudziestego szóstego maja. Animal Kingdom, sezon czwarty, premiera dwudziestego ósmego maja. I to już pełna majowa lista. Jak mówiłam, jest kilka naprawdę mocnych tytułów, więc szykujcie się do oglądania. Ewentualnie zawsze możecie nadrobić te tytuły sobie w okresie wakacyjnym, który nam się zbliża coraz większymi krokami. My tymczasem oddalamy się, żeby dla Was oglądać i omawiać kolejne odcinki Gry o Tron, tego finałowego sezonu w na szybko. Zachęcam Was oczywiście do uzupełniania tej listy, jeżeli znacie jakieś tytuły, które się na niej nie znalazły, bo nie wszystko jesteśmy w stanie zawsze znaleźć. No i właściwie tyle. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie lajkujcie, subujcie nasz kanał, wpadajcie na nasze media społecznościowe i do następnego.